Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Igrzysk Śmierci Full Focus. Pięciu zawodników pozostało w ramach naszego turnieju. Dr. Hodo, Rybson, Spartiatix, Nervarien oraz Sinmivak. A dziś przed nimi wielki test wiedzy. Jednakże nie taki standardowy, ponieważ zawodnicy nie będą tak po prostu odpowiadać. Pójdą oni w piątkę do jednej drużyny na Summoner's Rift, a w drużynie przeciwnej znajdę się ja jako Timo. Zawodnikom zostaną wskazane cztery krzaki. Każdy z nich będzie odpowiadał literce jednej odpowiedzi w danym pytaniu. A, B, C lub D. Przed zadaniem zawodnikom pytania w jednym z krzaków umieszczę jako Timo swojego grzyba. To będzie prawidłowa odpowiedź. Następnie przeczytam zawodnikom pytanie, a ich zadaniem będzie pobiegnięcie do tego krzaka, który jak mniemają odpowiada poprawnej odpowiedzi. Sface-checkowanie grzyba to punkt dla nich, a jeżeli więcej niż jeden zawodnik wpadnie na to, że dana odpowiedź może być prawidłowa, to punkt dostają wszystkie osoby, które otrzymały obrażenia. Kto z nich okaże się najszybszy, najmądrzejszy i najsprytniejszy? Oglądajcie Igrzyska Śmierci Full Focus. Zaczynajmy! No i moi drodzy, naszych bohaterów pozostała już tylko piątka. Sinmivak, Spartiatix, Rybson, Nervarien i Dr. Hodo będą dzisiaj walczyć w pojedynku wiedzowym, takim nietypowym pojedynku wiedzowym. W poprzednim odcinku wyeliminowali Nexego. Jak się z tym czujecie, panowie? Że kumpla tutaj tak wyjaśniliście. W sumie Rybson wyjaśnił w dogrywce, nie?
Na plus, nie?
Na plus? <laughs> Dlaczego tak się odzywasz o koledze, jak go nie ma?
Ja się bardzo cieszę osobiście.
No bo tak. No nie odpadłem, więc na plus. Spoko.
Sparta, czemu się tak bardzo cieszysz, że Nexego już nie ma?
Kurde, on się chyba zaczynał na mnie czaić, żeby mnie wypieprzyć, tak mi się wydaje. Poza tym, po tym, co ja mu powiedziałem na koniec, to myślę, że nawet już by nie głosował na Miwaka, tylko na mnie by napieprzał, więc ja się cieszę, że odpadł i tyle.
No dobra, zobaczymy, kogo pozbędziemy się dzisiaj. Dzisiaj pojedynek wiedzowy, 10 pytań, krzaki, grzyby Timo i kto pierwszy, ten lepszy. Nie mamy żadnego losowania, wszyscy dołączacie do jednej drużyny. Myślę, że możemy odpalać tak naprawdę. Najważniejsze jest to, jakie wybierzecie postacie. Macie blind pick, także kto pierwszy, ten lepszy. A każdy dash, każdy punkcik movement speedu, wszystko jest tak naprawdę mega istotne, bo nawet jeżeli kilka osób wpadnie na tę samą odpowiedź, to pamiętajcie, że punkt dostają tylko te osoby, które otrzymają damage od wybuchu grzyba. Więc trzeba będzie się spieszyć. Zaczynamy! Także tak, przypominam jeszcze raz pozycję krzaków, słuchajcie, też dla widzów. Tutaj mamy krzaczek, proszę ja was, A, tutaj jest krzaczek oznaczony literką B, dalej mamy niżej krzaczek C, tutaj wiem, że wy mnie nie widzicie, ale widzą widzowie, tutaj jest C, tutaj jest ostatni krzaczek z literką D. Za każdym razem będę przechodził przez wszystko i dopiero wracam. Słuchajcie, w związku z tym pewnie, nie wiem czy zauważyliście, ale grzyb jest już w krzaku z prawidłową odpowiedzią, pomimo że pytanie jeszcze nie padło.
I uwaga, pytanie wasze pierwsze jest następujące. Ile rodzajów butów jest w grze, wliczając w to podstawowe? Czy jest to A 6, B 8, C 10 czy D 5?
A to tu!
Rybson pierwszy i jako jedyny dostaje punkt.
Ej!
Pojebało się krzaki.
I też.
Nie no, ja TPK mam, ja Dobra.
O, w tym krzaku na A coś za długo.
Poddymił coś.
Pytanie następne jest następujące. Która z postaci posiada przydomek The Dark Child? Czy jest to A. Annie, B. Nocturne, C. Veigar, czy D. Yorick? Ale poszli.
Nie.
I
Dobra, jest, ja dostałem.
Dobra, trzy osoby. Ja też.
Rybson, Dr.
Ja też.
Hodo i Miwak
Ja pierdzielę tę grę!
<laughs> otrzymują po punkcie.
<laughs>
Moi drodzy, pytanie numer 3. Ile zdrowia posiada Garen, gdy jest na pierwszym poziomie bez przedmiotów? Czy jest to A 620, B 450, C 700 czy D 810?
Ja...
Co?
I
Dobra, dostałem.
Co?
Dostałem, dostałem, dostałem.
Spartiatix i Rybson po punkcie.
Jest! Jest!
<laughs>
Ja pierdzielę, ale was wydymałem!
Ale to pytanie było tak losowe.
Ale oro.
No, ja od razu biegłem.
A
Ej, Miwak, zbejtowałeś się za tobą.
No sorry, jeszcze nie wiedziałem.
Dobrze, Miwa. Dobrze.
prawidłowa odpowiedź to oczywiście A i 620 punktów życia. Rybson i Spartiatix ewidentnie wiedzieli.
Nawet jej nie słyszałem.
Ewidentnie wiedzieli, także gratulacje dla was, panowie. Lecimy w takim razie rozstawiać Grzybola pod kolejne pytanie. Hoplala, proszę bardzo. Także kolejne pytanie jest następujące. Uwaga. Ile procent prędkości ruchu dodaje Zeal? Czy jest to A 10%, B 12%, C 5 czy D 7?
No nie!
Co jest?
Rybson, kolejny punkt dla ciebie.
Co jest?
On ma Zila i dlatego wygrał.
Bo ja mam kupionego Zila.
Ja też sprawdziłem u niego.
Ja pierdzielę, nawet nie wiedziałem, że go ma.
Ejku. Jakbym miał Zila, to bym dobiegł. <laughs>
<laughs> Bardzo ładnie. Rybson, chyba solo punkt dostałeś, prawda?
Tak, tak.
No, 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 4.
No to lecimy z kolejnym pytankiem w takim razie.
Przez ściany nie przeskoczyłem.
Hop. I uwaga, drodzy moi wspaniali. Ile zdrowia możemy dodatkowo zregenerować w 30 sekund, posiadając tylko health potiony? A, 105. Wypada, kurwa, poczekać, aż skończę czytać pytanie chociaż, wiecie? <laughs>
Ty, trafiłem!
Useless było.
Doktor Hodo.
Właśnie, skam!
C300, brawo.
Ej, czekajmy może aż przeczytam.
Ej, w sumie <laughs> chyba lepiej czekać, bo każdy będzie biegł pod coin flip.
Cheatersi.
Ej, bo jest, jak ktoś już
No, powinno być chyba do końca jednak.
No właśnie.
zaczyna kastować tego Hexflasha jebanego, to ja już mam palpitację, muszę lecieć.
Już lecicie po prostu, no, już lecicie po prostu bez owczy pęd.
A nie... Nie lepiej jak powiesz, żebyśmy biegli czy coś?
No, no, poczekałem na wszystkie odpowiedzi, dobrze.
Nie opłaca się nawet słuchać odpowiedzi.
Przeczytam wszystkie warianty i po prostu powiem, dobra, gotowi, do biegu, start i tyle. Postaciami z jakiego uniwersum mieliśmy okazję grać w trybie Invasion w 2017 roku? Czy może było to A, Pentakill, czy może B, KDA. Czy może C. Czarodziejki Gwiazd? Czy może D. W samo południe? Uwaga, gotowi do biegu, start!
Nie no.
O!
Dostałem.
Uff.
Ja też.
Ja też.
Nie no, tylko ja! Ja pierdzielę to gówno pieprzone, wdupiam tę grę!
Yeah.
<laughs> Sparta jedyny nie dostaje punktu.
W dupę, po co mi tepek?
Która z tych postaci posiada inny atak range od reszty? A. Sivir, B. Lucian, C. Kog'Maw, D. Kalista. Do biegu, o, ale minusowe punkty.
O kur... O, falstart! Falstart, falstart.
Dobra, dobra, gramy.
<laughs> Dobra, uwaga, do biegu, gotowi, start.
Co?
O! Nie tu?
Co wy robicie?
Jak to nie?
Panowie!
Rybson, brawo, jako jedyny.
Ej, to jest, byłem pewny!
Ej, jak to naprawdę?
Ej!
Co było D?
Uwaga, Kalista,
Kalista.
A.
Sivir, Lucian i Kog'Maw 500, atak range'u, Kalista 525.
Ej!
No wytwy.
Lol.
O kurczę.
No.
No to mnie zaskoczyłeś.
Ja
Myślałem, że ma mały bardzo, a tutaj większy.
Dobra, jeszcze przed wami trzy pytania.
Ja myślałem, że
Co? Kalista miała większy? Ja byłem pewien, że ma mniejszy.
Ja też.
No, Kalista 525, większy ma.
O lol, nie wiedziałem.
Wytwy.
Spoko.
Strzelałeś, czyli ujemny punkt.
Nie, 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 ja wiedziałem, że Kalista, ale nie wiedziałem, że ma większy.
<laughs> Ujemne punkty. <laughs> O Jezu.
Byłem pewny, że mniejszy ma, tak szczerze.
Kolejne pytanko jest następujące. Jak ma na imię Graves? Czy może jest to A. Adam, B. Malcolm, C. January, czy D. Jericho? Uwaga. Do biegu, gotowi, start.
Dupę, jakie...
O, dostałem.
O!
No i...
Tylko jestem niewidzialny.
Co ty pieprzysz?
Nervarien, Rybson i Miwak.
Ja myślałem, że on się Graves nazywa. Co tu się w dupę dzieje?
Nie, nie. Raczej rzadko postać nazwałem tak takie, jak mają nazwy w LoLu.
No dobra, zobaczymy, kto wykrzyczy prawidłową odpowiedź w kolejnym pytaniu.
Ja pierdzie...
A brzmi ono następująco. Jaka jest podstawowa prędkość poruszania się Herolda? Czy może jest to A 250, B 300, C 325, czy D 350? Zastanówcie się. O!
<laughs> O, falstart.
No ja tu bym dał ujemne punkty.
Oj, no i co teraz?
Ja tu bym dał ujemny punkcik dla doktora. Niestety. I uwaga. Do biegu, gotowi, poszli.
Dobra. Oby D, proszę.
Jest!
Sparta!
Jest! Jest! Kurde w dupę!
Ile ma?
Ej!
Ja.
325, to jest prędkość
Ile? Nie wiem! Dobra odpowiedź była!
Akurat się nasz zespełni, nie mogłem sprawdzić.
Okej, ciekawe.
<laughs> Tak jest, to jest prędkość poruszania się Herolda, 325.
Proszę.
Jest to podstawowa wiedza każdego gracza ligi, także no nie wiem panowie,
Hej, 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 hej.
Każdy powinien wiedzieć.
No.
co się z wami stało.
Oj, sorry, oj, sorry, sorry, sorry.
To prawda.
Spoko loko. I przed wami, uwaga, ostatnie pytanie, które zadecyduje o wszystkim. Pytanie jest następujące. Ile przedmiotów możemy zbudować z Cloak of Agility?
I uwaga, A 11, B 12, C 13 czy D 14. Do biegu, gotowi, start!
Nie wiem, źle policzyłem chyba. O, jednak dobrze.
Yes!
Okej.
<laughs>
Sparta, Hodo i Miwak po punkciku w takim razie dla was.
Już się wystraszyłem, że <laughs> kalectwo, ale...
Ja!
No dobrze, kochani. Tak, to było 10., ostatnie już pytanie.
Tak.
Uj, do spania.
Rybson, w ogóle jakaś rewelacja.
Naszora dawajcie.
7 punktów na
Ty Nervarien.
Bez kitu.
10 pytań.
No.
Dużo bardzo.
Ale powiedz, dużo, dużo, dużo wystrzelanych było, czy...
Nie, raczej nie. Na przykład no, tego Gravesa wiedziałem, raczej większość wiedziałem.
Tak dosyć pewnie wchodziłeś z tego, co... No dobra, a czy mamy kogoś, kto ma 0 punktów?
Ty, ale skąd ty Gravesa wiedziałeś?
No nie wiem, jakoś tak mi się, nie wiem, no.
Mi też się kojarzyło.
Ja też to skojarzyłem skądś.
Być może z tych ostatnich, z tego ostatniego eventu, co był? Z tych, co przed zrujnowaniem bronili Runeterry. Tam był chyba Graves, tam było powiedziane, że jest Malcolmem. Tak mi się wydaje.
Nie było natomiast powiedziane, że Nervarien jest dobry w takie rzeczy, bo zdobył tylko 2 punkty, niestety. Co się, Damian, stało, powiedz?
Nie no, chłopacy tutaj z Predatorami, z jakimiś X-Clashami, a ja kurczę, tylko buty piątki ubrałem, no niestety, się przybili.
No dobrze, Sparta następnie, 3 punkty.
Ja miałem TPK.
No słuchaj, tak narzekałeś, ale ostatni nie jesteś.
Nie jestem dlatego, że Nervarien oszukuje, że coś wie o tej grze. Ja za nim biegnę, a ten mnie wpieprza ciągle. To raz pobiegłem sam i mam dlatego więcej o jeden. Taka prawda.
Okej. I później miejsce drugie ex aequo, Dr. Hodo i Sinmiwak po 4 punkty, gratulacje. To oznacza, moi drodzy, że Rybson ląduje w strefie bezpiecznej z 7 punktami, także gratulacje. A waszą czwórkę zapraszam do strefy zagrożenia. I to oznacza, że rozpoczynamy głosowanie. Rybson, z racji, że masz najwięcej punktów, to w tym odcinku ty możesz zadecydować o kolejności, w jakiej będą oddawane głosy. Także proszę bardzo, słuchaj, na ogólnym masz chłopaków z ich punktacją. Wskazuj, kto głosuje, oczywiście uwzględniając w tym siebie, bo ty również oddajesz głos.
To mogę na siebie zagłosować, <laughs> jak jestem w strefie tej?
Czy możesz wziąć nawet pierwszy głos? A nie, no na siebie nie możesz, bo jesteś w strefie bezpiecznej.
No, to ja zagłosuję na...
Czyli pierwszy chcesz głosować, tak?
Tak.
Dobrze.
Ja głosuję na Miwaka.
Okej, agresywnie. Pierwszy głos.
Bo były tam jakieś dymy wcześniej w odcinkach. Aż Miwak wygrał dwie poprzednie edycje, trochę nudne, bo gdy wygrał trzecią, także to już ten czas. Miwak,
No
A słuchaj, nie
żegnam.
dobrze.
wolałbyś może wyrównanego finału mieć albo coś?
Nie, nie.
Dobra. <laughs>
Jak?
<laughs> No dobrze, Rybson, wskazuj w takim razie, kto oddaje głos jako następny.
No to punkcikowo chyba, nie? Bym poleciał. No to następny Nervarien.
Czyli od najlepszych, tak? Tylko z drugiej strony, kurczę.
No jak tu chyba Rybson rozpoczął taki movement antymiwakowy, no to no jestem za, na Miwaczka proszę raz.
<laughs> Nerwa, słuchaj. Ej, ale tworzyliśmy gang w tamtej rundzie, tworzyliśmy gang, rozumiesz?
To było tydzień temu, to się nie liczy już. To są stare znajomości, stare znajomości.
No dobra. No dobra.
No dobrze, mamy dwa głosy na Miwaka i wskazuj Rybson kolejną osobę.
No to Sparta.
I teraz Sparta. Ważne jest to, że masz w ręce władzę, żeby już wykluczyć Sin Miwaka jednym głosem tak naprawdę.
Ja...
Albo możesz wskazać kogoś innego i może zrobić jakąś dogrywkę, dać Miwakowi szansę, no wszystko zależy od ciebie.
Kurde, tu jest ciężko, bo ja już drugi raz go mogę wywalić. I myślę, że... Ja myślę, że Miwak by na mnie nie zagłosował, nawet jakbym był przytłoczony. Ale z drugiej strony, jakbym miał mieć ja dogrywkę z Miwakiem, to z kimkolwiek miałbym mieć dogrywkę.
Słuchaj, możesz na Nerwariana zagłosować i będzie git.
Nawet z samym sobą.
Nie, nie będzie git właśnie.
Będzie, naprawdę, my...
Nerwarian... Dobra. <laughs> Żal mi wywalać Miwaka w sumie, bo on by za mną stał, tak czuję. Nie jestem tego pewny na 100%, ale czuję, żeby mnie nie kiknął. Także ja bym widział tę dogrywkę doktora... Dawaj tak.
Co?
Tego się nie spodziewałem.
Kogo dajesz? Nie, nie, nie!
Na doktora Kodo.
I co, ja teraz mam na siebie zagłosować, tak?
Nie, zmień szybko!
Dobrze, już, już gone, już gone.
Zmień na Nerwariana! Zmień!
Przyklepane, przyklepane, przykro mi.
No.
Jasna dupa, nie!
No to teraz Hodo głosuje.
Dobrze.
Dobra.
Jasna dupa!
To co, Miwak, mam zagłosować na siebie i lecimy w to?
Znaczy nie no, Imo powinieneś mnie wyrzucić.
Nie. No.
I tak właśnie zrobię. Pamiętam.
Możesz na kogokolwiek.
Dobrze.
Tydzień temu co się działo. Nie chciałeś ze mną sojuszu już, tak? Już się skończyła data ważności.
Nie, no bo skończył się, ale chętnie bym podjął nowy, rozumiesz?
<laughs> Teraz już za późno.
<laughs> Dobrze.
Ja pierdzie.
No dobrze, symbolicznie Miwak możesz na kogoś jeszcze oddać swój głos w takim razie.
Ja poproszę na siebie.
Poprosisz na siebie, proszę bardzo. W związku z tym, drodzy moi, wynikiem 4-1, Sin Miwak, musimy cię pożegnać, niestety bez żadnej dogrywki.
Ja. Miwak odpadł.
Spodziewałeś się, że jak nie będziesz w bezpiecznej strefie, to polecisz?
W sumie tak, myślałem, że to stanie się szybciej.
No dobra, słuchaj, to jest taki moment dla ciebie na mowę pożegnalną. Kogo byś wskazywał jako zwycięzcę? No, wydaje mi się, że wszyscy, którzy do tej pory odpadli, wskazali na ciebie, żebyś wygrał. Nie jestem pewien, ale większość...
Nexa nie wskazał chyba.
Tak, Nexe wskazał, że gang, żeby Rybson z Nerwarienem wygrali. No, to prawda.
Mhm.
Ale tak to dużo osób wskazywało ciebie, no więc teraz możesz przekazać tak jakby pałeczkę, w kim pokładasz największe nadzieje, no i oczywiście daj znać, komu kotwica w plecy i no komu życzysz, żeby zatonął w kolejnym odcinku.
No tak, no ja sądzę, że wygra Rybson. Miałem nadzieję, że uda mi się zagrać z nim w finale. Niestety nie udało się zdobyć immunitetu, bo wiedziałem, że odpadnę. Ale no co, no kiedyś musiał ten moment nadejść. Ja w sumie nie życzę nikomu źle, ale fajnie jakby Nervarien odpadł, <laughs> bo teraz nie życzył mi najlepiej.
No i co, w sumie tak, to prawda, za tamten sezon.
To była moja zemsta. Tak jest.
No co, no swoje wygrałem. Szkoda, że nie trzeci sezon z rzędu, ale życzę powodzenia każdemu.
Rybson, pierwsze co zrobiłeś, jak dorwałeś się do głosu, to powiedziałeś, dobrze, ja chcę głosować pierwszy głos na Miwaka, po czym Miwak życzy ci zwycięstwa. Co o tym myślisz?
Honorowo.
Honorowo.
Dobry chłopak.
Tak.
Dzień dobry na klatce mówi, bardzo ładnie. No dobrze, Miwak, bardzo pięknie ci w takim razie dziękujemy, gratulacje, że dotarłeś aż tutaj. Myślę, że honor tutaj zwycięzcy dwóch poprzednich sezonów jak najbardziej obroniony. Myślę, że jeszcze się zobaczymy w przyszłości, także bardzo serdecznie ci dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Pozostałym gratuluję, słuchajcie, bo to oznacza, że we czwórkę wchodzicie do ćwierćfinału Igrzysk Śmierci.
Dzięki.
O.
Także będzie bardzo, bardzo milutko. No teraz już nie ma miękkiej gry, no bo od teraz tak naprawdę no walka o to miejsce w strefie bezpiecznej tak naprawdę robi się to niesamowicie cenne, bo już nie jesteście jedni z 9, tylko jedni z 4, niedługo jedni z 3. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, także będzie coraz ostrzej. Jeżeli wy, kochani widzowie, chcielibyście nie przegapić tych emocji, które nas czekają, to sobie koniecznie zasubskrybujcie kanał i wpadajcie w kolejne czwartki o godzinie 17. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!